Siemanko, witajcie na moim kanale i dzisiaj porozmawiamy sobie na taki bardzo fajny temat moim zdaniem. Będzie trochę o tęsknocie, o takim lekkim żalu, o tym, czego brakuje mi na diecie bezglutenowej, ale nie chodzi tu tylko o dietę. Odkąd przeszłam na dietę bezglutenową, czyli odkąd dowiedziałam się, że mam celiakię, no to moje życie nie tylko zmieniło się o 180 stopni, jeżeli chodzi o dietę, ale także o taki sposób życia. Jeżeli mogę zacząć od takich bardziej plusów, no to czego nauczyła mnie celiakia? To jest na pewno nauka o organizacji, czyli zazwyczaj muszę być zorganizowana co do posiłków, obiadów, śniadań, kolacji czy jakichś przekąsek, no i planowanie. To jest takie ciągłe planowanie, co dzisiaj zjem, co jutro zjem, ale ja to lubię, bo ja lubię być zorganizowana, ja lubię planować, lubię sobie rozpisać coś na kartce. Jednak czasami może być to dosyć męczące, nawet jeżeli jesteśmy już kilka lat na diecie bezglutenowej, no to czasami trzeba mieć ten plan B gdzieś w szafkach albo plan C w zamrażarce. Nauka kontroli, nauka asertywności, nauka czytania etykiet, czy też na przykład kontrolowanie swojej kuchni albo na przykład kuchni, w której przygotowują dla Ciebie jakiś bezglutenowy posiłek. Ciągłe dopytywanie w restauracji, w kawiarniach, w jakichś lodziarniach. Czy na pewno coś było bezglutenowe, czy nie miało zanieczyszczeń krzyżowych, czy ktoś nie dotykał swoimi glutenowymi łapkami bezglutenową potrawę. No i przede wszystkim, czy mogę zjeść to bez ryzyka, bez ryzyka objawów celiakalnych, bez ryzyka stanów zapalnych jelita, bez ryzyka dalszych powikłań po spożyciu glutenu przez celiaka. Aż w końcu pewnego dnia myślisz sobie, czy ja przesadzam, czy to naprawdę jest tak bardzo dużo, czy naprawdę wiele wymagam. Pamiętaj, że to nie ty wybierasz swoją chorobę, tylko to choroba wybiera ciebie, więc ty nie masz wpływu na to, że jesteś chora. Jeżeli chodzi jeszcze o plusy, które mogę wymienić, to jest na pewno to, że ja doceniam małe rzeczy. To jest tak, że ja szukam czegoś bezglutenowego, jeżeli widzę, że jest jakiś nowy produkt, to się cieszę tym jak małe dziecko po prostu. I doceniam to, że ktoś stara się dla mnie, bo ja ciągle spotykam się z takimi opiniami ludzi o tej diecie bezglutenowej, bardzo kontrowersyjnymi. Celiakia też odbiera taki spontan. Jeżeli chciałabyś wyjść gdzieś do kawiarni, do restauracji, albo na jakąś randkę, czy po prostu na spotkanie ze znajomymi, no to jest duża szansa, że nie znajdziesz odpowiedniej restauracji w kilka minut. Jeżeli chodzi o menu bez glutenu, takie wiecie, 100% certyfikowane, to w jednym z poprzednich odcinków pokazywałam Wam taką stronę, gdzie możesz sprawdzić, w jakim mieście znajduje się dana restauracja czy kawiarnia, która ma taki jakby certyfikowane menu, no i tam jesteś pewien, że znajdziesz coś super dla celiaka. Więc tak tylko przypomnę, że danie bezglutenowe niekoniecznie oznacza 100% bez glutenu, czyli idealne dla celiaka. Jeżeli chodzi o jakieś święta, czy urodziny, czy jakieś przyjęcia, po prostu idziesz do kogoś, masz zastawiony cały stół jedzenia które zazwyczaj nie jest dla Ciebie, no to możesz czuć się z boku. No bo jest to jednak coś takiego, że nie możesz tego zjeść. Ktoś na przykład zaczyna Cię częstować, no poczęstuj się tym, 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 zrobiłam to, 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 a Ty nie możesz tego zjeść, bo po prostu to jest Twoja choroba. To nie jest tak, że Ty nagle na jeden dzień zrobisz wyjątek, bo Twoje jelita nie zrobią wyjątku. Więc zazwyczaj przed takimi uroczystościami zaczynasz planować, robić coś dla siebie, czy to na przykład do pudełka, albo dajesz jakieś wskazówki, żeby ktoś zrobił coś dla Ciebie bezglutenowego. Jeżeli ktoś rozumie, co to jest gluten, jeżeli ktoś rozumie, co to są śladowe ilości i jak się z tym obchodzić, no to świetnie, że natrafiłaś na taką osobę. No i może być to dosyć obciążające dla psychiki, bo jednak w szczególności w pierwszej fazie takiej przechodzenia na dietę bezglutenową uczysz się tego wszystkiego i chcesz po prostu jeść zdrowo i dbasz o swoje zdrowie, o swoje jelita, żeby to wszystko wróciło do normy. Nie wiem, czy spotkaliście się z takimi słowami, pewnie tak, typu masz przewalone, masz przewalone życie, ale mi ciebie szkoda, jesteś taka biedna. To jest coś, co się nasuwa tak w pierwszym momencie i czasami ludzie sobie nie zdają sprawy z tego, że to jest dosyć przykre, że to nie jest tak naprawdę wsparcie, bo wsparcie jest wtedy, kiedy chcesz zrobić coś dla tej osoby, bo na pierwszy rzut oka to może być dosyć takie ciężkie, jeżeli przechodzisz z normalnej glutenowej diety na bezglutenową i nagle wszystko się zmienia, dosłownie wszystko, całe Twoje życie, nie tylko dieta, ale właśnie też ten sposób życia, styl życia, często też znajomi, weryfikuje to wszystko. Celiakia uczy asertywności, więc musisz nauczyć się tej asertywności, że nie, nie ma mowy, ja tego nie zjem, to nie jest dla mnie, że nawet śladowe ilości nam szkodzą, a co dopiero zjeść coś z glutenem. To jest trochę tak, jakbyś osobie, która ma alergię na orzechy, proponowała coś z orzechami. No wiesz, tu masz wafelek ryżowy, on jest z masłem orzechowym, ale zdejmiesz sobie to masło orzechowe i wafelek możesz zjeść. Ja wiem, że celiakia to nie jest alergia i to nie jest taka reakcja nagła. Jeżeli masz alergię na orzechy, no to zazwyczaj na przykład zaczynasz puchnąć albo drapie cię w gardle i tak dalej. Są różne takie rzeczy, które widzisz z zewnątrz. A celiakia to jest choroba, która wyniszcza powoli, ale skutecznie i po zjedzeniu możesz mieć dolegliwości żołądkowe, ale to się nie skończy, to nie jest tylko tyle. To są zniszczone kosmki jelitowe, to są przewlekłe stany zapalne. No i wiadomo, że przez przewlekłe stany zapalne rodzą się inne choroby, no i przyciągasz do siebie jeszcze więcej dolegliwości, objawów i wszystkiego. Wiecie, ta dieta bezglutenowa kiedyś była taka bardzo modna, na czasie. I ja pamiętam, że jak ja przechodziłam na tą dietę bezglutenową i już tam byłam, nie wiem, rok czy jakoś tak, no to wtedy był taki straszny hype na to, że dieta bezglutenowa, że nie jem glutenu, bo tam Lewandowscy i tak dalej, i tak dalej. Ale celiakia to jest całkiem coś innego, bo oni po prostu jedzą z wyboru, a właściwie nie jedzą glutenu z wyboru. I faktycznie to są takie ciemniejsze strony celiakii, gdzie tutaj nie tylko dieta wchodzi w grę, czyli nie tylko czytanie etykiet, sprawdzanie, ciągła kontrola, no większe pieniądze też, bo te Że te rzeczy bezglutenowe po prostu są często bardzo drogie, ale też właśnie taki ten sposób adaptacji. Dla osoby, która pierwszy raz się też z tym styka, czyli dla osoby, która jest w tym pierwszym stadium choroby, no to jest bardzo, bardzo, bardzo trudne. Często mówi się o tym, o takim wsparciu psychologicznym dla osób z celiakią, bo ta psychika naprawdę może siąść, jeżeli nie mamy takiej asertywności, jeżeli nie jesteśmy tacy odporni na to wszystko, to psychika naprawdę bardzo działa, a jeżeli psychika źle działa, to wtedy jelita też źle działają i cały organizm po prostu tak szwankuje. I ja też na przykład nie jestem w stanie sobie wyobrazić, jak te śladowe ilości, takie minimalne śladowe ilości mogą wpływać tak bardzo na jelita, no ale tak niestety to działa. Bo wiesz, tak naprawdę ludzie, którzy Cię znają, to wiedzą, że dieta, ogólnie jedzenie, to nieodłączny element życia, więc dieta bezglutenowa idzie z Tobą w parze. No a jeść musisz, więc też powtarzam się, ale dlatego założyłam ten kanał, żeby powiedzieć, jak to wygląda z tą celiakią, jak to życie wygląda, nie tylko z dietą, ale właśnie tak jak dzisiaj opowiadam Wam o takim psychicznym aspekcie. Chcę właśnie tutaj zebrać najfajniejsze przepisy na obiady, śniadania, na deserki, na kolacje, na chleby niedługo będę piekła, na różne rzeczy, które po prostu są takim nieodłącznym elementem diety. Ważne pytanie dla celiaka. Czy jest coś, za czym tęsknię na diecie bezglutenowej? No tak, jest kilka takich rzeczy, zaczynając od diety, a kończąc po prostu na takim stylu życia, czy po prostu takich psychicznych aspektach i dopasowania do grupy. No to czego mi brakuje, to na pewno są to takie <laughs> mało zdrowe rzeczy, jak na przykład drożdżówki i pączki. A drożdżówki to wiadomo, tłuszcze trans, dużo cukrów i tak dalej, ale jednak no, czasami brakuje mi tego, że wchodzę do sklepu, biorę sobie jakąś drożdżówkę, no po prostu jestem głodna i chciałabym coś zjeść i zjadam ją i wszystko jest okej. Ja wiem, że to jest niezdrowe i tak nie mam za czym tęsknić, bo tak naprawdę zdrowa dieta jest bardzo ważna przy celiakii, taka wiecie, przeciwzapalna. Albo właśnie pączki. Ja naprawdę uwielbiam pączki z piekarni Putka i bardzo często zamawiałam je wcześniej. No teraz już jest tak, że te pączki bardzo podrożały, więc tam chyba wychodzi za sztukę około 9 zł. Wiem, że zaraz możecie sobie pomyśleć, że w sumie te lepsze pączki glutenowe też kosztują więcej, ale taki zwykły pączek no, kosztuje, nie wiem, 2 zł, 3 zł. Tutaj dochodzi też koszt dostawy, bo ja nie mieszkam w mieście, w którym mogłabym sobie po prostu pójść i wziąć pączka z takiej bezglutenowej piekarni, więc razem w sumie za pączka może wyjść około 15 zł za jedną sztukę. Natomiast one są naprawdę bardzo pyszne i często niedostępne. Z innych piekarni właśnie jak zjadam pączka, to ten cały tłuszcz po prostu czułam w żołądku i taki dziwny posmak był po prostu w buzi.
A te właśnie spódki są naprawdę cudowne, ja je bardzo lubię. No i właśnie to taka niemoc, że idziesz do sklepu i nie możesz wziąć takiej przeciętnej rzeczy. Wtedy mam takie flashbacki, bo mi się przypomina po prostu to, jak ja jadłam gluten, bo ja do 16 roku życia jadłam gluten. Dopiero później się okazało, że nie mogę go jeść. Więc ja bardzo dużo rzeczy znam takich glutenowych, czy to chleb, czy słodycze i mam właśnie takie porównanie. I taki chleb prosto z piekarni, widać, że chrupiący, pięknie pachnie. No on musi naprawdę dobrze smakować. I tak, to też zależy wiele od nas, od tego, jak my podchodzimy do tematu, od tego, jak my odbieramy tą opinię o nas. I powiem Wam szczerze, że ja na początku byłam bardzo wrażliwa, jeżeli ktoś mówił do mnie takie rzeczy, to mi było bardzo, bardzo smutno. Ale w tym wszystkim też gdzieś miałam właśnie bliskich, którzy mi pomagali, mama, która piekła dla mnie różne rzeczy, czy robiła po prostu jedzenie bezglutenowe, czy zawsze jakby zaopatruje mnie w bezglutenowe jedzonko. Mama też musiała się wiele rzeczy nauczyć, no i chciała, żeby jej dziecko po prostu jadło bez glutenu, żeby było zdrowe, żeby dobrze się czuło. Pewno osoby z celiakią mnie tutaj zrozumieją i pomyślą sobie, kurde, ja też miałam różne sytuacje w życiu, różne takie wykluczanie właśnie z grupy, czy różne, no nieprzyjemne takie odzywki czy opinie na nasz temat. Bo ja gdybym mogła, to ja bym jadła normalnie gluten. Gdybym poszła na jakieś przyjęcie czy na jakieś urodziny, cały stół był zastawiony w jakichś glutenowych rzeczach, to ja bym to jadła z chęcią, bo ja lubię słodkie, ja lubię różne przekąski i tak dalej, ja lubię jeść. Ale tak się stało po prostu, że ta choroba wybrała mnie, czyli jestem w tym 1% osób chorych na celiakię. I tak jak ostatnio dostałam sprostowanie w komentarzu, za co dziękuję, że ten 1% osób chorych na celiakię to są osoby chore i niezdiagnozowane. No i chciałabym właśnie, żeby taki przeciętny zjadacz glutenu wiedział mniej więcej, co to jest celiakia i jak to mniej więcej działa, że to jest choroba, to jest coś poważnego, to nie jest tylko błahostka, że nie możesz zjeść glutenu, to jest właśnie ten cały szereg rzeczy, których wymieniłam wcześniej. Od czytania etykiet, od sprawdzania, od ciągłej kontroli, codziennej kontroli, codziennej takiej czujności w kuchni. Jeżeli na przykład mieszkamy z kimś, kto je gluten, no to już w ogóle musimy sobie wyznaczyć taką bezglutenową strefę w kuchni i glutenową strefę w kuchni, żeby te drogi się nie krzyżowały, żeby nie było tych zanieczyszczeń krzyżowych. No i niekoniecznie zawsze potrzebujemy zdania typu jesteś taka biedna albo coś w tym stylu, bo to nie pomaga. Bo bardzo często przez takie zdanie możesz komuś zniszczyć dzień albo nawet tydzień, bo wtedy myślisz sobie, kurde, faktycznie ja mam tą celiakię, ta choroba mnie wybrała, to nie ja wybrałam chorobę, nie mam na to wpływu, a jednak ktoś mi mówi takie rzeczy, no i taka spirala się rodzi takich złych emocji, złej energii. Jeżeli masz celiakię i czujesz się gdzieś obok grupy na przykład, to pamiętaj, że dużo siedzi też w twojej głowie. I czasami warto jest przegadać to z psychologiem. Jeżeli potrzebujesz takiej terapii, no to warto się na nią wybrać i po prostu powiedzieć, zastanowić się, jak sobie z tym poradzić, no bo celiakię mamy całe życie.
No i faktycznie te początki mogą być trudniejsze, więc daj sobie czas na przepracowanie to samemu sobie, a jeżeli nie, no to właśnie sięgnij po jakąś pomoc. I pamiętaj, że to nie jest Twoja wina, to, że nas po prostu choroba wybrała, to czyni nas wyjątkowymi osobami. Czasami takie proste słowa typu nie przejmuj się działają, więc nie przejmuj się tym. Ty żyj po prostu swoim życiem. Pamiętaj, że dieta bezglutenowa to jest Twój lek, nasz lek, nasz celiaków. I nie ulegaj pokusie, bo gluten wcale nie jest dobry. No i pamiętaj, że odmawiasz tylko dlatego, że to jest po prostu dla Twojego zdrowia. No i jeżeli ktoś mówi Ci, że śladowe ilości Ci nie zaszkodzą albo Cię namawia do zjedzenia czegoś glutenowego, no to takie osoby nie chcą za bardzo wspierać tego Twojego zdrowia. Przekonasz się, że są ludzie, którym na Tobie zależy i którzy chcą Twojego zdrowia i Twojego dobra. A jeżeli nie masz kogoś, kto by Cię wspierał w taki bezglutenowy sposób, to pamiętaj, że Ty jesteś też kreatorem swojego życia, więc no musisz polubić siebie taką, jaka jesteś. Ja tu wysyłam wirtualnie dużo energii, dużo wsparcia, dużo takiej siły, dużo asertywności, bo to jest nam potrzebne. No i ta czarna strona celiakii jest pewnie jeszcze głębiej schowana i w psychice, i w jelitach. Ale chciałam tutaj tak pokrótce powiedzieć, jak to wygląda mniej więcej nie tylko ze strony właśnie diety, ale ze strony właśnie takiej psychicznej i takiej adaptacji do otoczenia społeczeństwa. I staraj się też doceniać swój każdy dzień, swój każdy bezglutenowy posiłek, jakiś nowy produkt bezglutenowy. Ja Ci bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku.